Hej wszystkim, dzisiaj wam pokażę, jak lecieć nie z spadochronu, tylko z takiego fajnego cośka. Dobra, to idziemy sobie na tą górę. To jest obok tego jeziorka z tym takim domkiem. Czekaj, bo tutaj nie doskoczę, to muszę to... Nie, no tam możemy skoczyć w sumie. No. Może ile tego skakania. Dobra, tu już widać takie coś. No i teraz idziemy tu na górę i tu powinno być takie czarne o. Jak widzicie. Teraz wchodzimy tutaj. O. I... O, czekaj, bo mi zniknęło. I można sobie lecieć, gdzie się chce. Jak się puści klawiaturę i nic się nie będzie robić, to się leci po prostu prosto, trochę w dół. Możecie sobie kierować. To jest jakby cały czas dla was. O, tam jest to coś dziwne. To możemy później to obczaić. Dobra, wylądowałam tutaj, jak nic nie robiłam. I to jest bardzo, bardzo dziwne. Dobra, lecimy dalej. Tym razem tak samo robię. Zobaczymy, gdzie wyląduję. Jak nic nie będę robiła. Wow. I długo już lecimy. Jest bardzo... Myślałam, że już zaraz ten... I tak szczerze nie chce mi się. Ja zaraz robię skok, nie? Rock your body, rock your body. Dobra, już chyba robimy skok. Boże, zrób skok. Dobra, to byłoby na tyle. Pa, pa!